Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, redakcja Opiekuna. Ksiądz Andrzej Antoni Klimek z świeżutkim egzemplarzem najnowszego numeru naszego dwutygodnika. Już z okładki widać, że wracamy myślami, wspomnieniami do wspaniałych chwil kaliskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Tym razem mamy relację z wejścia wszystkich pielgrzymów na Jasną Górę, a także z ich powrotu do Kalisza. Przypomnieć warto, że ta pielgrzymka to nie tylko pielgrzymka piesza, ale niektórzy jechali rowerem, niektórzy nawet biegli do Matki Bożej i o tym wszystkim przeczytacie w tym jednym z głównych materiałów w najnowszym Opiekunie. Co oprócz tego kończy się nam miesiąc sierpień, który zwykle jest miesiącem trzeźwości i wstrzemięźliwości. Pragniemy jeszcze troszkę ten temat podtrzymać, taki gorący, ponieważ to nie jest problem tylko tych, którzy sami nadużywają alkoholu, ale też i tych, którzy niestety z takimi ludźmi muszą żyć. Chodzi o rodziny, chodzi o tych wszystkich, którzy mają codzienny kontakt z osobami, które nadużywają alkoholu. Dlatego serdecznie polecam taki artykuł Rzecz o współuzależnieniu. W poprzednim numerze był artykuł na temat Pije Kuba do Jakuba, a tym razem jest artykuł na temat Kto pije, chociaż nie pije, ale jakoś jest przez to picie dotknięty z Kubą i Jakubem. Serdecznie polecam. Czasami nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie mają konsekwencje w naszym życiu właśnie efekty tego współuzależnienia, czyli życia na co dzień, bycia w kontakcie z osobami uzależnionymi. To taki trudny temat, ale myślę, że bardzo potrzebny. Na koniec wakacji też po raz ostatni wybieramy się w podróż w jedno z miejsc ciekawej Wielkopolski. Mieliśmy gdzie indziej zupełnie się udać, ale zupełnie przypadkiem pojawił się temat miejsc związanych z pięcioma męczennikami. Jest to Kazimierz Biskupi, a także Bieniszew. Sam się tam wybrałem. Serdecznie polecam, to jest bardzo blisko. Okazuje się, że od Kalisza około godziny jazdy, a naprawdę piękne miejsca, gdzie można zaznać spokoju, ciszy, a także pewnej duchowości głębokiej i zobaczyć, jak takie małe miasteczko, jak Kazimierz Biskupi, może być całe naznaczone śladami obecności tych pięciu męczenników, którzy notabene tam nigdy nie byli, ale trafili w swoich relikwiach. Więc serdecznie polecam ten materiał. I na koniec jeszcze z rzeczy lekkich jest taki artykuł na temat mydła. Mydła. Wyjść jak Zabłocki na mydle. Ciekawe, ilu z naszych czytelników wie, co to tak naprawdę znaczy. Co to był ten Zabłocki i dlaczego Jego interes z mydłem mu się nie powiódł, a w ogóle skąd się wzięło mydło, kiedy się pojawiło po raz pierwszy i jakie jest najlepsze mydło na świecie. To taki trochę temat, wiecie, rozumiecie, teraz pandemia, trzeba często myć ręce, <laughs> więc temat jak najbardziej na czasie. Kochani, to jest ostatni numer Opiekuna, który kosztuje 2,50 zł. Niestety od kolejnego numeru będzie podwyżka, także prosimy o skorzystanie po raz ostatni. Takie dobre treści za tak małe pieniądze. Szczęść Boże.